To, o czym będę się chciał dzisiaj podzielić, mniej więcej troszkę już nadmienił o tym Grzesiu w swoim powitaniu, bo właśnie w kalendarzu teraz mamy, mieliśmy czas świąt. No i właśnie te święta, już abstrahując, czy mówią w teorii przynajmniej o tym, że Pan Jezus przyszedł, bo Pan Jezus przyszedł i to jest na pewno fakt. Ponad dwa tysiące lat temu przyszedł na, na tą ziemię. I właśnie, dlaczego Pan Jezus przyszedł? No, zdaję sobie sprawę, że to jest też taki temat może szeroki, gdzieś może na jakieś dłuższe kazanie, natomiast tak w też takich kilku aspektach może najważniejszych o tym chciałem powiedzieć w tym słowie. Dlaczego Jezus przyszedł? Patrząc na, na to, jak świętują ludzie na, na ten czas też świąt, to yy, czasem można odnieść wrażenie, że przyszedł po to, żeby, żeby były święta, żeby było miło, żeby było rodzinnie, żeby były prezenty, choinka, dobre jedzenie i tak dalej. No natomiast Pan Jezus na pewno nie przyszedł po to, żeby były miłe święta. A więc dlaczego Pan Jezus przyszedł? I tu przeczytam pierwszy list świętego Pawła do, do Tymoteusza. Pierwszy rozdział, gdzie w piętnastym wers- wersecie jest napisane: Prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Tak pisze apostoł Paweł do Tymoteusza, też o, o sobie można powiedzieć. Natomiast w Ewangelii Łukasza w dziewiętnastym rozdziale, gdzie mamy historię Zacheusza, Jezus na, na koniec tej, tej historii mówi takie słowa, dziewiętnasty rozdział Ewangelii Łukasza, dziesiąty werset. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Jezus przychodzi szukać, Jezus przychodzi zbawić, uratować ludzi. No właśnie, ale przecież wszyscy są grzesznikami, tak? Mówi Słowo Boże. Wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej. Czyli co, że Jezus przyszedł do wszystkich, ale no właśnie, kogo szuka? Jezus szuka ludzi, którzy są świadomi swojego grzechu, którzy zostali przekonani o, o tym, że są grzesznikami. Szuka ludzi, którzy, którym gdzieś pomysły na, na swoje życie bez Boga się skończyły. Szuka ludzi, którzy mają świadomość swojej nędzy duchowej.
Takich ludzi szuka i, i szuka ludzi, którzy właśnie uniżą się przed Nim, którzy wyznają Mu to, że są grzeszni i do takich właśnie takich ludzi szuka i nie szuka tych, którzy są sprawiedliwi, którzy gdzieś tam swoją sprawiedliwość próbują ustanowić, którzy mniemają, że są dobrzy, że, którzy opierają się na tym, że nie wiem, robią więcej uczynków dobrych niż złych. Przychodzi do ludzi, którzy są świadomi swojej nędzy duchowej, swojego grzechu. I patrząc też na, na przyjście Jezusa, też na, na, Jego, na Jego życie, można taki też werset przytoczyć z Ewangelii Mateusza z dziesiątego rozdziału, gdzie przepraszam, to jest Ewangelia Marka. Coś mi się pomyliło. Ewangelia Marka, dziesiąty rozdział, gdzie czytamy takie słowa, że Jezus nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby On służył i oddał swoje życie na, na okup za wielu. Jezus przychodzi, żeby służyć swoim życiem, ale końcem tej drogi jest, jest właśnie śmierć. Śmierć na krzyżu i potem zmartwychwstanie. Jezus umiera za wszystkich, aby zbawić niektórych. Uratować tych, którzy Mu uwierzą, którzy przyjmą Jego doskonałą ofiarę złożoną tam na krzyżu. Jezus właśnie przy... chce właśnie uratować tych, którzy, którzy Mu wierzą. No i oczywiście gdzieś tam w świecie słyszymy takie wkradające się kłamstwa, że wszyscy są dziećmi Bożymi, że no przecież piekła nie będzie, no bo Pan Bóg jakby tak mógł postąpić z ludźmi. W kościele to często są, są kościoły, które raczej no nie głoszą grzechu, a właśnie głoszą tą mi- przede wszystkim miłość Bożą i to, że jesteś dzieckiem Bożym. Taki człowiek przychodzi gdzieś tam od święta i słyszy, jestem dzieckiem Bożym, więc wszystko dobrze i mogę, mogę wracać do swojego życia, przyjść znowu za rok. Natomiast no, są to kłamstwa, za którymi stoi diabeł, bo to diabeł jest ojcem kłamstwa. W Ewangelii Mateusza w dziesiątym rozdziale czytamy takie słowa.
Od trzydziestego czwartego do trzydziestego szóstego wersetu. Nie mniemajcie, że przyszedłem przynieść pokój na ziemię, ale przyszedłem przynieść, nie przyszedłem przynieść pokój, ale miecz, bo przyszedłem poróżnić człowieka z jego ojcem i córkę z jej matką i synową z jej teściową. Tak to staną się wrogami człowieka domownicy jego. Jezus przychodzi, aby oddać swoje życie, aby, żeby pojednać człowieka z Bogiem przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Jest to dobra nowina, ale dla kogo dobra? Dla tych, którzy przyjmują tą wiadomość i dla tych, którzy w tą wiadomość uwierzą, dla tych, kto, którzy pójdą za tym. No a z drugiej strony jest to fatalna wiadomość, zła wiadomość dla tych, którzy to odrzucają, którzy nie przyjmują Jezusa. I tu mamy dwie, dwa kierunki, dwa kierunki odpowiedzi na, na przyjście Jezusa i to powoduje konflikt, to powoduje jakąś wrogość i to właśnie powoduje to, że często nawet w, tych, w tym, w tym świecie najbliższych, w rodzinie, gdzieś można odczuwać ten przysłowiowy miecz, tak? Kiedy, kiedy jest ta wrogość i, i ona była, jest i będzie, być może będzie coraz większa. My tu jeszcze w Polsce myślę, że też jesteśmy w dobrej sytuacji, tak? Ale no, są państwa, gdzie, gdzie ludzie naprawdę stanowią dużą mniejszość i są za to prześladowani. A więc przyjście Jezusa nie dla wszystkich oznacza pokój, bo tu jest napisane, że także miecz. I może jeszcze taki jeden aspekt przyjścia Jezusa, Ewangelia Jana, dziesiąty rozdział, gdzie, gdzie czytamy od ósmego wersetu. Wszyscy, ilu przede mną przyszło, to złodzieje i zbójcy, lecz owce nie słuchały ich. Ja jestem drzwiami. Jeśli ktoś przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie i wejdzie i wyjdzie i pastwisko znajdzie. Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały.
Jezus przychodzi dać nowe życie. Do, przychodzi do ludzi, którzy są pogrążeni w grzechach, w ciemności. I ci ludzie dzięki przyjściu Jezusa mogą przyjść do Niego, mogą zbliżyć się do światłości. Gdy czytamy Stare Przymierze, gdy, gdy widzimy tych ludzi, którzy gdzieś tam ciągle tak składają ofiary za swoje grzechy, a te zwierzęta są gdzieś zabijane, ale tak naprawdę no, no nic to za bardzo nie zmienia, tak? Bo znaczy jest, jest to wiadomo ofiara i tak dalej, natomiast w ich życiu się nic nie zmienia, no bo gdzieś to przekleństwo grzechu y, ciągle jest. Natomiast Jezus przyszedł, żeby też to zmienić, żeby właśnie dać między innymi moc człowiekowi nad grzechem, żeby taki człowiek już nie musiał prowadzić życia w ciągłym stanie grzechu. Jezus daje nowe życie, życie w obfitości. Jest to życie w radości, w pokoju. Jest to życie, kiedy człowiek ma pokój z Bogiem. I niech też to słowo też będzie takim, takim zachętą do właśnie do tego czasu uwielbienia, do tego, aby Panu Jezusowi dziękować, że przyszedł, że okazał łaskę, że, że jest i że dał nowe życie. Dla tych wszystkich, którzy Go przyjęli, bo tym, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy nie narodzili się z woli męż- z, z, z ciała, z woli mężczyzny, ale narodzili się z Boga, tak pisze w Ewangelii Jana i, i niech to, niech to będzie taką zachętą, a dla tych wszystkich, którzy ciągle nie mają tego pokoju, wiadomość jest fatalna, że idą na śmierć, ale jest też wielka nadzieja, że ciągle Bóg czeka i ciągle Bóg okazuje łaskę, aby ten stan zmienić. Amen.
Będzie pasł swe stado jak pasterz, weźmie owce na swoje ramiona.
Ochroni je, przeprowadzi sam, chore uleczy, słabym doda sił. Będę śpiewał Tobie, mocy moja, Ty, Panie, jesteś mą nadzieją. Będę śpiewał Tobie, mocy moja, Ty, Panie, jesteś mą nadzieją. Będzie pasł swe stado jak pasterz, weźmie owce na swoje ramiona, ochroni je, przeprowadzi sam, chore uleczy, słabym doda sił. Będę śpiewał Tobie, mocy moja, Ty, Panie, jesteś mą nadzieją. Będę śpiewał Tobie, mocy moja, Ty, Panie, jesteś mą nadzieją.
Jesteś naszą nadzieją, Panie, Ty jesteś wszystkim, Panie, tym, co mamy, Panie, czego potrzebujemy, Panie. Ja dziękuję, że dajesz siłę, Panie, że dajesz nam, Panie, pragnienia, że dajesz nam, Panie, taką mocną rękę, której się możemy uchwycić, Panie. Dziękuję Ci, że dajesz obietnice swoje, Panie, które są prawdziwe, które nigdy nie zawodzą, Panie, bo Ty zawsze mówisz prawdę, Panie. Na Tobie się możemy opierać, Panie. Możemy być spokojni o swoje życie, o swoje pieniądze, Panie, o swoje domy, Panie, o wszystko, co, co mamy. Możemy być spokojni, bo Ty tym zarządzasz, Panie. Cokolwiek się z tym stanie jest Twoje, Panie.